Moi drodzy, mamy już drugi dzień naszego vloga i jedziemy w teren.
Tak wyciągnąć od razu.
Super konik, tak. No a Martenikowi też się przyda taka chwilka odprężenia właśnie w terenie. Wiedząc, że chcemy też do tych rajdów się przygotować, to nawet jeżeli one nie są jakieś te tereny te kondycyjne, no to po prostu są, tak? To jest zawsze wyjście. I nawet lepiej, że nie są zawsze jakieś takie bardzo obciążające, bo konie miło kojarzy. Tak, super, gryzie cię tylko coś. No może gryźć, tak, zobacz, już nas tutaj doganiają. Nawet ich tu z boku weźmiemy. Hello. Idzie Marten i wasz cień obok.
A ty widzisz? A,
Widzę, bo ja tutaj to sobie, wiesz, jeszcze poprzekręcam kamerkę. Miałam wziąć ją dzisiaj w rękę, w ogóle na tym, wiesz, e, pałąku.
A no, no, no. Świetnie. Możesz spróbować sam, ale wątpię, że dosięgniesz. Dobrze by było, żebyś nie uciekł mi.
Tak, czekamy sobie, Martyniczku, super.
O Boże.
Wejdziesz, czy ci pomóc?
Wejdę jakoś. A i nie do domu.
Idziemy. Idziesz na pierwszego. Super koń. Tak, nadal idziesz. Super, tak. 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 Już tutaj.
Chodź, musimy się podzielić, bo tutaj się Wiktoria nie mieści. W, w drzewkach. Ech, z tej strony to już was nie widzę, jak was tu nagrać.
No teraz ja będę skakała.
Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Powalone gałęzie. Super, koń, tak. Super. Tak. Ej, przepięknie, dzięki Wika za ten teren. Przecież my będziemy mieli tutaj tyle tras do łażenia.
No, no, naprawdę. Mi to zajęło kilka lat, żeby wszystkie poznać. I to naprawdę intensywnie jeździłam.
Mój Garmin ogarnie wszystko, po prostu wszystko. No, którędy? Nie przez tą gałąź, pod gałęzią może być. Tak.
Ja się pcham tędy między gałęziami, bo cień.
My spróbujemy iść tak, z drugiej strony gałęzi. To taki wygodny i przyjemny kłus, wprawdzie taki do przodu. Nie, Martenik aktywny, ale taki naprawdę spoko. Idzie nawet na luźnej wody. To jak będziesz chciała na galop, to tylko żeby nie w stronę stajni. A tam na drzewie coś wisi, czy mi się wydaje? Śmiało możemy.
Okej. Uuu, ten. Ale było super. No, jesteśmy po galopie, ale było super. I Martin był po prostu boski. Naprawdę super i w ogóle nie ciągnął do przodu, co mega mnie zdziwiło. Także jestem dumna z tej oto koninki. Oczywiście z Jacoba przed nami i z Wikusi też. Także super. O, było cudowno. Ja chcę galopować. Niedługo będę chciała się ścigać, Wiktoria. Czy masz konie gotowe? Jest zarąbiście. I koniu mega się spisał. Mega, Martyniczek, mega jesteś konik. Tak. Martyna chyba też nie taki plan. A, niecałe sześć kilometrów mamy. Znaczy wiesz, ja już się nie boję w ogóle, czy on y, nawet w terenie by mi tutaj zagalopował. Nie byłoby problemu. Problemem by było to, że jak na przykład ty nie zapanujesz nad swoim i on ci poleci cwałem, wiesz, albo w ogóle, nie wiem, no ty zejdziesz, on by ci z jakiegoś powodu uciekł, to ja nie wiem, czy zapanowałabym na Mar- nad Martenem. I to jest jeszcze ten element psychy e, i lęków, którego jeszcze nie chcę odblokowywać. Ale samo to, że on dogalopuje w terenie, czy ruszy mocniej, to nie, to już mnie nie będzie ruszało, Wiktoria. Co zobaczyłeś? Co tu jest? Co tu jest? Gałąź? Ach, gapo jedna. Chcesz sobie dokłusować? Czy to jeszcze za krótka? Dołki, no tak. Dobra, podgonimy was troszkę.
Naprawdę jestem mega dumna z Martena. I nawet to zagalopowanie było takie milutkie, przyjemne. I mówię, jedyne problemy to wynikały z tego, żeby Jacobowi nie <laughs> wejść w tyłek. I taki był... Yy, no dziwne były te przejścia kłus galop. Znaczy w sumie galop kłus, bo kłus galop to wiadomo było, że on ruszył. I spoko. I mówię, nawet myślałam, że was wyprzedzimy albo chociaż się zrównamy. Ale się nie dało. Nie chciał koniu iść naprzód dzisiaj. Tak? Nie chciałeś dzisiaj. Pancia się zawsze bała, że ty wyrwiesz taką dzidę do przodu, a ty proszę bardzo.
Tak, to właśnie były pewnie te same momenty zagalopowania, w których ty myślałeś, że on poniesie, a to było takie chwilowe zaniepokojenie jakby.
Ale jak byłam z Kacprem w terenie, to był taki moment, że chciał się z nim zrównać, wiesz? Tak mocno ciągnął do przodu.
No pytanie, czy jakbyś mu właśnie dała, to czy by to zrobił mimo wszystko.
Powiem ci tak, czasami mam ochotę spróbować i zobaczyć, ee, bo on szybko się skończy ze swoją kondycją, daleko nie pobiegnie. I w zasadzie, jeżeli nie będzie jakoś skogucony, to po Gruzji ja już wysiedzę wszystko. Serio, już te gruzińskie, łańskie, fantazyjne te.
Jak się mijamy, to jeszcze przekonam, jak wiesz, nie jedziemy gdzieś. Oj, o Jezu, Paweł, o Jezu, nie
<laughs> Tak, my spowodowaliśmy chyba ten zawał, albo nie wiem, czy on się nie potknął o coś.
Nie, potknął się chyba.
O, Martyn, drzewo. Jeszcze jesteśmy za krótcy, żeby to drzewo skakać. Tędy idziesz? No dobra, może być i też tędy. Nie ma problemu. Ale też kiedyś fajnie będzie sobie, nie wiem, nawet z kłusa albo i z galopu poogarniać, słuchaj, jakieś pnie powalone. Ja nie mówię jakichś dużych.
Tak na pewno nam się, słuchaj, jak jesień będzie i trochę zacznie wiać albo po burzach, to prędzej czy później będziemy musiały.
Dlatego mówię, naskacz mi go proszę na te niskie, wiesz, wysokości. E, A później będziemy kombinować. Ja mam kamizelkę krosową i myślę, że na te pierwsze tereny a la krosowe, nazwijmy to trochę po imieniu, to my, wiesz, to my sobie po prostu no będziemy próbować, no co?
Teraz pojedziemy, to czasem wracam do domu samochodem od ciebie. Znaczy wracałam.
Tędy?
Z Męcina, tak. Tam jakbyśmy skręciły w...
No, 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 wiem, wiem, wiem.
na lakiernię.
Tą szutrową drogą.
Tak, i tam jest szutrowa, więc w zasadzie dotąd jest tak, że można sobie lecieć nawet tak sześćdziesiąt na godzinę po niej. No a tutaj już wolniutko na dwójeczce, ale mój samochód przejeżdża.
O, rety. Widzisz, Martyn, my jesteśmy w raju, ale te niektóre samochody to mają coś pod górkę.
No tak, pewnie nie za dobry dla zawieszenia, ale dziesięć minut szybciej.
I bajka, po prostu wracać na Martenie do stajni na puszczonej wodzy. Bajka, naprawdę. Ładowałeś mnie w patyki. Marten to ma takie czułki teraz z moich nóg. Wyjęłam nogi ze strzemion i tak wydziwiam, pajacuję. Super konik. Dziękuję, Martenik, jesteś najlepszym konikiem ever. W ogóle żyły mu się zaczęły pokazywać. Już prawie jesteś top sportowa fura. Tam chodziliśmy w pierwszy teren. A teraz grzecznie wracamy do stajni. Tuptamy sobie. Podkusujemy do was jeszcze bez strzemionek. To nie był dobry pomysł. O, jeszcze kamerka mi się przewróciła. Także moi drodzy, kończymy już ten teren. Naprawdę było przecudownie. Dojeżdżamy już do stajni. Martenik turbo grzeczny, turbo wygodny. No mega nasze głowy odpoczęły, także to był bardzo dobry wybór na dzisiejsze spędzenie wspólnie czasu. Nie będziemy gorsi, Martenik, też ci podziękujemy. Super. Tylko mu popręg jeszcze, wiesz co, trochę poluzuję. Super. O. Stój, ej, ej, ej. Ale już niech mu będzie. O. Dziękuję. O, tak właśnie wygląda Marten wracający z terenu. Ty przecież masz żarcie, co jeszcze będziesz podjadał? Naprawdę było mega super. Super, super, super. Tak najadłeś się? Eh, idźcie pierwsi.
Cześć. Dobra, jeszcze trzeba schłodzić troszkę nóżki koninka. Tak, super koń. Zaraz pójdziesz do statka, pójdziesz i się wytarzasz. Ja dobrze wiem, co ty zrobisz. Stój, tak, grz dobry koń. Ty się obrażasz za takie rzeczy, a nie masz co obrażać. Już. Już, chodź. Biały koń Wiktorii.